Siema, z tej strony Qbx, zapraszam Was na kolejny odcinek Kariery Menedżera. Jest to odcinek numer 04, a ja prowadzę, jakby nie było, Bayer 04 Leverkusen. W poprzednim odcinku dokonałem paru transferów, zagrałem dwa sparingi, został mi jeszcze jeden, ale w komentarzach pod ostatnim odcinkiem poleciliście mi kilku graczy, oto pierwszy z nich Elia. Niestety jest zbyt drogi w tym momencie, bym mógł sobie na niego pozwolić, oraz Ajcicka. Jakkolwiek to nazwisko się wymawia, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że kiedyś się dowiem. Niestety tych Ajcicków jest dwóch. Nie wiem, po którego się zgłosić. Jest 18-latek i 22-latek. Spróbuję najpierw zakupić 18-latka. Zobaczymy, czy się uda. Tutaj już skład mojego zespołu na ostatni sparring ze Stade Remy, w którym gra Krychowiak. W ataku wystąpi Junior Fernandez, nie Milik, nie Kisling. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Jest sporo zmian w pomocy, również w obronie grają zawodnicy, którzy nie występowali do tej pory. Zobaczymy, jak ten mecz się rozwinie. A muszę wam powiedzieć, że mecz był naprawdę bardzo nudny. Tu jest pierwsza sytuacja dość groźna. Junior Fernandez przy piłce, przekłada sobie piłkę na lewą nogę i proszę bardzo, tuż obok słupka piłka ląduje w bramce. Nie była to zbyt piękna bramka, ale ważne, że efektywna i skuteczna gra lewą nogą Juniora Fernandeza. W odpowiedzi Stade Remy miał swoją szansę. Devo i po nodze Leno pakuje piłkę do siatki 1-1 w 45 minucie. I to było wszystko, co się działo w pierwszej połowie. 1-1. Tak też ona się skończyła. Naprawdę był to nudny mecz. Tutaj macie jeszcze sytuację Ramare w ostatniej minucie pierwszej połowy, ale strzał beznadziejny, nie był w stanie zagrozić takim strzałem bramce Leno. Jak widzicie, do przerwy wynik utrzymał się 1-1 i co was pewnie nie zdziwi, w 90 minucie również było 1-1 i tak też skończył się mecz. Druga połowa nie obfitowała w sytuacje bramkowe, mało tego, strzałów praktycznie w drugiej połowie nie było na obie bramki, także bez rewelacji. Dobrze się spisali, co prawda moi zmiennicy, ale nie jestem zachwycony rezultatem tego meczu. Najważniejsze, że to był sparring. W międzyczasie dostaliśmy ofertę od Hamburgera SV za Jaime Hosogaja. Jak pamiętacie, wystawiłem go w ostatnim odcinku na listę transferową. Oni się po niego zgłosili, proponują 1 700 000 euro, ale jego wartość szacowana jest na 2 100 000, więc nie ma takiej opcji, by za tyle poszedł. Złożymy im ofertę 2,5 miliona, zobaczymy, jak zareagują. I dalej weźmy się do roboty, czyli transfery. Spróbujemy zakupić młodego Ajcicka.
Zobaczymy, czy się zgodzą. 18-latek, wartość 300 tysięcy, ale podejrzewam, że przez wiek będę musiał wyłożyć za niego trochę więcej. Zobaczymy, jak zareagują na to działacze Werderu Brema. Zaproponujemy mu premię za bramkę 5%, wypożyczenie na cały sezon i przyszła opłata powiedzmy te 350 tysięcy. Powinno wystarczyć. Zobaczymy, jak zareaguje Werder na taką ofertę. Pewnie ją odrzuci, ale zobaczymy. I przechodzimy do najnudniejszej części kariery, czyli do symulacji okienka transferowego. Czy klub Bayer 04 zagra w Pucharze Mistrzów? Z pewnością. Nie mam żadnych wątpliwości, że tak się stanie. O, jest odpowiedź w sprawie oferty transferowej. Aha, to jest oferta od Hamburgera Sportverein. Nie zdecydowali się na 2,5 miliona. No to spróbujemy trochę mniej. No, deklarowano wartość 200. Może tym razem się zgodzą. Dalej symulujemy. Hosogai rozmawia z klubem Hamburger. Do mediów wyciekają wszystkie informacje, jak widzicie. Nie ma żadnej tajemnicy odnośnie tego, co się dzieje w klubie. Oferta transferowa. Okan Aydin. Był on wystawiony na wypożyczenie. FC St. Pauli chce go wypożyczyć. Nie ma problemu. Nie widzę jak na razie jego miejsca w składzie. A wiek 18 lat to dobry wiek na wypożyczenie. Niech się rozwija. Werder Brema tymczasem odpowiedział: 350 tysięcy euro to za mało, jak na takiej klasy zawodnika, czyli Ajcicek jeszcze nie jest moim zawodnikiem. Może 450 tysięcy ich przekona. Zobaczymy. To jeszcze informacja o przeniesieniu spotkań. To nas na razie nie interesuje. Nie zaczęliśmy jeszcze ligi. Symulujemy dalej. Zobaczymy, jak tam pójdzie z transferami kolejnych zawodników. Jak zareaguje Hamburger? Oferta transferowa. Oferta jest do przyjęcia, proszę bardzo. 2 miliony 100 tysięcy euro. Ale Werder nie jest zainteresowany sprzedażą młodego zawodnika. Nie odważy się już wymawiać tego nazwiska, naprawdę. Przyszła opłata. Ile możemy im zaproponować? No, 600 tysięcy. Zobaczymy, jak zareagują na 600 tysięcy euro. Jeśli to się nie uda, trudno, odpuścimy go. Spróbujemy ze starszym zawodnikiem. Ok, dalej symulujemy. Możecie sobie posłuchać muzyczki lecącej w tle.
No ale niespodzianka. Lars Bender chce odejść z zespołu. To są ładne jaja. Mam tu już klub przygotowany praktycznie do rundy, do ligi, a tu jedno z najważniejszych ogniw w moim składzie chce odejść z zespołu. To są po prostu jaja. Zawodnik sprzedany. Jaime Hosogai odszedł do Hamburgera, a zarząd przeznaczył na budżet transferowy 1 300 000. Tutaj za 600 tysięcy się nie zgodzili, może 800 tysięcy euro ich przekona, ale szczerze wątpię. Będzie trzeba kupować starszego z Ajciczków. Bender chce odejść. Również już informacja przeszła do mediów. Ale ja nie mam zamiaru go sprzedawać. Już mam skład gotowy na ligę. I tak mam zamiar zacząć. Już pierwsze oferty za Bendera. Chce go Manchester City, 12 milionów euro. Nie ma takiej opcji. Jest jeszcze jedna oferta od Chelsea. Nie. Być może zarząd zmusi mnie do sprzedaży, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie. Już niedługo pierwszy mecz, jak widzicie, 3 dni. Czy powinniśmy go sprzedać? No proszę, zarząd udzielił mi zezwolenia na samodzielne podjęcie ostatecznej decyzji w sprawie Bendera, czy on ma zostać, czy ma odejść. Oczywiście nie odejdzie. Wy to już dobrze wiecie. Nie sprzedaje się przed sezonem jednego z najważniejszych ogniw zespołu. Być może odejdzie w przerwie zimowej, już będzie wtedy prawdopodobnie musiał. Kolejna oferta za Bendera, tym razem aż 14 milionów euro od Manchester United. A Ayçiçek definitywnie nie chce przejść do mojego zespołu. Werder nie wyraża zgody. To spróbujemy wypożyczyć starszego z nich. Aczkolwiek nie wiem, czy są to bracia. 5 gwiazdek słabej nogi. Wygląda ciekawie, szczególnie jeśli grałby na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego. Może być ciekawym zmiennikiem, aczkolwiek jego pace nie powala. Nie jest zbyt szybki. Na całe szczęście pace offline nie ma takiego znaczenia jak w Ultimate Team. 140 tysięcy, ponieważ ma jeszcze 11 miesięcy do końca kontraktu, być może na taką ofertę skuszą się działacze z Hanoweru, zobaczymy. A debiut w lidze coraz bliżej, już tylko 2 dni. Zaraz potem gramy z Freiburgiem, ale to już w następnym odcinku.
Hanower stwierdza, że Denis Ajcicek jest wart więcej niż 140 tysięcy. Jego szacowana wartość to 230 tysięcy, damy 240. Zobaczymy, czy się zgodzą. Mam nadzieję, że tak, bo te negocjacje już się trochę przedłużają. Mieliśmy już pierwszy mecz. Hanower zremisował z Wolfsburgiem. I tu okazuje się, zaakceptowali propozycję. Będzie to zmiennik w moim zespole, 2000 euro, tak jak chcę. Długość kontraktu 4 lata. Prawdopodobnie pozyskamy tego piłkarza. Didavi pod presją oczekiwań przed debiutem, nie dziwię mu się, kosztował mnie ponad 5 milionów euro. Mam nadzieję, że warto było wydać te pieniądze. Już przechodzimy do ciekawej części, czyli do meczu. Widzicie skład: Leno, Carvajal, Schwab, Wollscheid, Benisz, Bender, Matuszczyk. O dziwo Matuszczyk, chociaż miał być zmiennikiem, ale naprawdę podoba mi się, jak gra sam, Schürrle, Didavi i Kießling, czyli w najmocniejszym zestawieniu Bayer Leverkusen. Nie ma kontuzji i mam nadzieję, przez cały sezon będą mnie one omijać. W rezerwie Milik, Toprak, który grał w sparingach na środkowej obronie, ale nie spisywał się najlepiej. W jego miejsce Schwab. Jedziemy, zaczynamy mecz, debiut w Bundeslidze. A tutaj nasz mały uciekinier, który chce odejść z zespołu, czyli Lars Bender. Zaczynamy mecz. Bayer Leverkusen w białych strojach. Pierwsza sytuacja. I Oczipka, ależ tutaj obronił Leno końcem buta wręcz. I tak też skończyła się pierwsza połowa. To była najgroźniejsza sytuacja pierwszej połowy. Naprawdę grając AI trochę brakuje dynamizmu z Ultimate Team. Tam właściwie akcja za akcją, bramka za bramką. Tutaj kolejna akcja moich rywali i znowu broni Leno. Naprawdę bardzo dobry bramkarz. Bardzo młody, mam nadzieję, że nie będzie chciał odejść. W 60. minucie zdecydowałem się na zmianę. Zszedł Kießling. W jego miejsce wszedł Arkadiusz Milik. Mam nadzieję, że zmieni to trochę obraz gry. Bezbarwny jak na razie. Potem dokonałem jeszcze dwóch zmian. Zszedł Bender, wyraźnie jest niezadowolony z tej zmiany. Za niego wszedł Kor. A za Sama, który był już zmęczony, Castro. I tu jest właśnie akcja Castro, podanie do Didaviego. Didavi dośrodkowuje na głowę Milika i Milik pięknym strzałem pokonuje bramkarza w debiucie 1-0.
Tutaj jeszcze zaprezentował nam swoje wątpliwe umiejętności gimnastyczne. 1-0, 72 minuta, prowadzę z Eintrachtem Frankfurt w debiucie w Bundeslidze. Niestety nie potrafiłem utrzymać wyniku do końca. Tutaj akcja Eintrachtu i takim strzałem Eintracht doprowadza do wyrównania w 85 minucie. To już była pora na grę na czas. Niestety chciałem podwyższyć prowadzenie, zdobyć drugą bramkę. Jak na razie się nie udało. Tutaj kolejna akcja Eintrachtu. Schwegler, ale strzał. Niewiele brakowało, piłka nad poprzeczką. Tutaj jeszcze akcja meczowa. Milik do Schürrle. Schürrle strzela z prawej nogi i gol. Nie ma gola. Aż złapał się za głowę Schürrle. I niestety tak też skończył się mecz. Debiut w Bundeslidze umiarkowanie udany, ponieważ nie przegraliśmy. I przede wszystkim był to mecz wyjazdowy, a meczów wyjazdowych przede wszystkim nie można przegrywać. I to by było na tyle w tym odcinku. Tutaj dowiedzieliśmy się jeszcze, że Matuszczyk zadebiutował, co wy widzieliście również. Zapraszam na kolejny odcinek, w którym zagramy z Freiburgiem i być może zakupimy jeszcze jednego zawodnika, ponieważ zauważyłem brak w moim zespole zawodnika, który wykonywałby stałe fragmenty gry, przede wszystkim rzuty wolne. Bardzo lubię strzelać bramki z rzutów wolnych, a takiego zawodnika nie mam w swoim składzie. Może możecie mi jakiegoś polecić. I to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejny odcinek. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Trzymajcie się. Cześć!